Siemanko, to lecimy z ostatnim unboxingiem w tym roku. Unboxing numer 14. Paczuszka pierwsza ze sklepu Fajerwerki Gorzów. Ogólnie towar był zamówiony dużo wcześniej, ale nie miałem jakoś zbytnio czasu na otwieranie tego wszystkiego. Wiecie, jak to jest. Są też jakieś obowiązki do zrobienia w domu, sprawy do załatwienia, więc człowiek nie ma aż tak czasu tego wszystkiego tak wrzucać jak dawniej, ale postaram się dograć to, co już pozostało. Może nie wszystko, bo z wszystkim nie dam rady, mam jeszcze dużo kartonów schowanych w garażu. Później wrzucę Wam jeszcze częściowy przegląd staffu, tak żeby nie było za nudno. Wiem, że teraz te filmy z unboxingami się tak nie wybijają, ale no trudno. Coś muszę dodać jeszcze, żeby się nie zmarnowało. A myślę, że to będzie taki dosyć ciekawy towar. Za chwilę sami zobaczycie. Jest może tego jakoś mega dużo, ale są to fajne wyroby. Może coś drobniejszego. Zapalniki jeszcze się przydadzą na pokazik. Chociaż pogoda nie dopisuje ostatnio, dużo śniegu, silny wiatr, ale najważniejsze, że póki co w mojej okolicy tego wiatru już nie ma. Ale niestety bardzo dużo sypie śniegu. Bo może troszeczkę utrudniać przygotowanie terenu pod pokaz, ale zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. No dobra, teraz lecimy z pierwszą kosteczką z paczki. Kosteczka Smile Day do uzupełnienia. Fajna kosteczka, mocna, kaliber 20 mm, 16 strzałów, triplex. Tutaj zrobił świetną robotę. No, jeszcze zamówiłem taką fontannę od Jorge, JF30, kod producenta. Jest to bateria Fontan. Mamy tutaj trzy efekty. No i czas trwania to jakieś 60 sekund, także dosyć spoko. Nazwa fontanny to Margarita, tak jak widzicie. Taka dla dzieciaków na pokazik. Myślę, że zrobi robotę. Do tego jeszcze taką paczuszkę petard dorzuciłem, Explosive trójeczek. Mocne, fajne i tanie petardki, także polecam, jakby ktoś był zainteresowany. Coś na luźno postrzelać, to do tego najdealniej się nadają. No i tutaj petardki błyskowe.
Panta, kolor, salut. No tutaj jest tylko 0,2 gramów neku. Nie ma szału, ale jest fajna flarka. Jak w ogóle to wypada, to jeszcze myślę, że nagram w przyszłości. Bo teraz już dodawanie tego myślę, że nie ma większego sensu, bo już jest praktycznie szczyt sezonu. No i z takich jeszcze większych kosteczek produkt, który robi furorę od Triplexa. Bardzo fajna kosteczka w kalibrze 38 mm, 24 strzały. Szybka, dynamiczna X Factor. Kategoria F3. Może przeczytam Wam gramaturkę, może ktoś będzie ciekawy. O, to jest tutaj 970,2 gramów neku, także no jest sporo doładowana ta kosteczka. Grubo doładowana. Urozmaicone efekty. Widziałem na filmach, robiła fajną, konkretną robotę. I sprawdźmy teraz kolejną, ostatnią kosteczkę z tego kartonu. Jakoś mi się uda to wyciągnąć bez większych komplikacji. Udało się. To kosteczka od Iskry Szakal. Bardzo fajna wyrzutnia. Ogólnie Iskra w tym roku robi świetną robotę. Mamy tutaj aż 926,8 gramów neku, czyli jest bogato doładowana. Sporo fajnych efektów, wirów i jest też efekt Titanium Salute, co bardzo lubię. I takie rozmaicone kostki u mnie jak najbardziej zajmują pierwsze miejsce. Kupiłem jeszcze w bardzo dobrej cenie. Nie żałuję. Na pewno zrobi na pokazie dobrą robotę. I plusem to jest fakt, że cała kosteczka jest spakowana w karton, także nie trzeba się martwić o to, że się wywróci. No to lecimy z kolejną paczuszką. Jeśli się nie mylę, jest to paczka z Pironetu. Też troszeczkę ciekawego towaru tutaj wleciało. Za chwilę sami zobaczycie. Paczka też już była dostarczona. Znaczy nie była chyba dawno, jeśli nie mylę, nawet, bo przyszła chyba jakoś 2 dni temu. Tak dorzuciłem po prostu na fajnej promocji pozycję, która bardzo, bardzo mnie interesowała. Możecie na potwierdzenie zobaczyć, że to jest Pironet. A mianowicie wpadła do mnie fajna, bardzo fajna kosteczka hukowa Panta Pyrotechnik. Potężne strzały Titanium Salute, 441 gramów. Neku, kaliber 30 mm i 26 sekund To jest czas trwania iluminacji tej wyrzutni i sam huk. Do tego fajne efekty chyba takiej flary podczas wystrzałów. Także no jest grubo, grubo doładowana kosteczka hukowa. Dla fanów huku produkt naprawdę godny uwagi. Panta naprawdę robi świetną robotę. Tutaj kolejną wlepeczkę dobrałem, ale odrzuciłem jeszcze mocne Lupo P1. Ogólnie chciałem je testować, ale niestety miałem problemy z mikrofonami, które zamawiałem wcześniej. Pewnie zauważyliście na relacjach na YouTube. I tego dźwięku tak dobrze nie zbierały. Ale temat jeszcze na pewno dogram. Nic, nic nie ginie w przyrodzie, jak to się mawia. Tutaj jeszcze coś dostałem, nie wiem co to jest. A, no tak. To ja zamawiałem. Zapalniki. Kolejne zapalniki. Zapalników nigdy, nigdy nie za wiele. Zawsze mogą się przydać. No i dorzuciłem jeszcze taką nowość w tym roku, czyli kosteczkę Freak Out, 36 strzałów. Coś dla fanów ogromnego i obszernego efektu cracklingu. Także nie żałuję, że wziąłem. Była też fajna promocja na tę kosteczkę. Kosteczka ma aż 496,8 gramów neku, jak na crackling, to myślę, że jest no, bardzo dobrze i sowicie doładowana. Są tutaj też strzały kątowe, co widać na zamieszczonej ilustracji. Także z Pironetu i z Fajerwerki Gorzów to już by było wszystko. Ostatni unboxing zakończony. No i teraz jeszcze powoli Wam nagram przegląd tego staffu. No i będę powoli szykował się z tym małym pokazikiem. Nie wiem, czy uda mi się zrobić to tak, jakbym chciał, bo warunki niestety nie są zbyt odpowiednie. Ale cieszę się, że przynajmniej nie pada deszcz, bo myślę, że deszcz jest jeszcze większym utrudnieniem niż śnieg. Wiadomo, te wyrzutnie by trzeba było zabezpieczać, używać lądów wodoodpornych i tak dalej. To był mi też sam system wodoodporny lub go zabezpieczyć. Jak wiecie, profesjonalistą jeszcze nie jestem, ale chętnie w przyszłości może kurs pirotechnika zrobię, jeżeli będzie na to czas. A teraz jeszcze tak zbiorczo tutaj wrzucę parę kosteczek na widoku. Może na miniaturkę. Chociaż nie chciałbym tego na miniaturkę wrzucać, bo wolałbym, żeby te filmy były jakoś tak do końca oglądane, z tego względu, że no, te godziny się przydają przy prowadzeniu kanału, nie powiem, że nie. Niestety, jak wiecie, godziny są co roku resetowane, więc jeżeli się nie uda wbić komuś zarabiania do końca roku, to jest reset i trzeba wszystko robić na nowo. Także będę wdzięczny, jak zobaczycie ten filmik do końca. Tymczasem do usłyszenia i widzimy się na takim małym przeglądzie stuffu. No całego Wam nie jestem w stanie pokazać. Większość, jak mówię, mam też pochowane w garażach. Byłoby zbyt dużo fatygowania się z tym wszystkim, ale pokażę Wam to, co najlepsze. I no, widzimy się w następnym filmie. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć. W sumie jeszcze korzystając z okazji do tego unboxingu dorzucę bardzo fajną hukową kosteczkę. Kto interesuje się ogólnie wyrzutniami hukowymi, ten będzie wiedział na pewno, co to za produkt. Dostałem to po prostu jako prezent od Śmiechola w ramach wspólnego ostatniego strzelania, jaki oglądaliście u nas na kanałach. Mam nadzieję, że do końca. Było naprawdę mnóstwo frajdy odpalać to wspólnie z ekipą i testować do Was te wyroby pirotechniczne z marketów. Może samo strzelanie nie było mega udane z powodu trudnych warunków, ale nie liczy się tylko po prostu jak to wyjdzie, tylko liczy się wspólny fun. Także już Wam pokazuję, co to jest. Dosyć ciężka kosteczka. Proszę bardzo. Stand aside. Mam tutaj 850 gramów neku, 50 strzałów. Jest to naprawdę grubo doładowana kosteczka hukowa. Mocniejsza niż Panta. Nawet po wadze czuć, że jest to solidny wyrób. Także myślę, że z Pantą zrobią naprawdę super robotę. Dziękuję raz jeszcze Śmiecholowi i w sumie jakbym mógł zapomnieć o Prosie, z którym również przeprowadzaliśmy dla Was testy ostatnich produktów. Dzięki jeszcze raz wielkie panowie za testy. No i co, no, pozostaje życzyć sobie szczęśliwego nowego roku. Ale do życzeń jeszcze przejdę w następnym odcinku, jak mi się uda właśnie rzucić część tego staffu. Tymczasem jeszcze raz dzięki wielkie za wspólne strzelanie i dzięki wszystkim za wspieranie kanału, oglądanie tych filmów, pisanie jakichś komentarzy i no, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie.